Cześć, witajcie. W tym odcinku odpakujemy sobie pierwszą paczkę z Chin z AliExpressu, która dzisiaj właśnie przyszła. Jest to kontroler matrycy L C D. Na paczce napisali, że jest to kontroler matrycy, L V D S, T T L, jakiś tam zestaw do Raspberry Pi, żeby podłączyć ekran. Paczka kosztowała mnie dokładnie sześćdziesiąt jeden złotych i szesnaście groszy i szła dwadzieścia cztery dni od zamówienia. Uwzględniając to, że mm, musiałem się dogadać z Chińczykiem, żeby ją zaprogramował, yy, na konkretny model, ponieważ, yy, trzeba ustalić wcześniej rozdzielczość i synchronizację i tak dalej, i tak dalej, więc najlepiej z manualu to zrobić, ale o tym kiedy indziej. Yy, teraz paczkę otworzymy i sprawdzimy, co jest w środku. Po rozpieczętowaniu koperty i folii zabezpieczającej widzimy płytkę. Na tylnej stronie płytki widzimy podpisy, co dane piny oznaczają i do czego służą. Od przodu na dole widzimy wejście H D M I, wejście R C A, D sub V G A oraz gniazdo zasilania dwunastowoltowe. Na płytce mamy jeszcze wyjścia. Najważniejsze wyjście to T T L, na którym mi najbardziej zależało, do matrycy, oraz wyjście L V D S, żeby podłączyć też innego rodzaju matryce, które mają, y, rodzaj sterowania za pomocą L V D S. W zestawie mamy taśmę oraz przejściówkę do matrycy z czterdziestoma pinami, w których tylko jest właśnie sterowanie za pomocą czterdziestu pinów T T L. Mamy również pilota oraz kabelek do niego, za pomocą którego możemy, y, poruszać się po graficznym interfejsie użytkownika i sterować kontrastem czy jasnością. Dzięki za oglądanie. W tym odcinku to już wszystko. Za jakiś czas nagram, y, odcinek o tym, jak ten kontroler działa. Więc dzięki jeszcze raz za oglądanie i na razie. Pozdrawiam, Adrian Koziorowski.